Witają Państwa Dariusz Szpakowski,
I Włodzimierz Szaranowicz,
który razem ze mną będzie komentował dzisiejszy mecz.
Przypominamy, że droga wokół stadionu będzie zamknięta przez 2 godziny po zakończeniu spotkania.
I rozpoczęli, popatrzmy. No widać, że stawiają na atak. Może być interesująco.
Nie wiem, czy to przyniesie efekt, ale spotkanie dzięki temu może być żywsze.
Piszczek. Murawski. Roger. Obraniak. Robert Lewandowski. Ireneusz Jeleń. Broni, ale piłka w grze. Udanie zaatakował wślizgiem z boku. Eto teraz. Webo. Gwizdek i mamy rzut wolny. No, będzie gol? No, wsparli teraz bramkarza. Obronił, nie złapał, piłka w grze. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Murawski. Roger. Obraniak. Robert Lewandowski. Ależ teraz przestrzelił.
Nie złapał właściwej równowagi.
Asu Ekoto. Przy piłce Eto. Czy to wykorzysta? Broni, to spalony. Szkoda tej szansy.
Szanowni Państwo, przypominamy, że nie będzie tolerowana żadna forma rasizmu, a osoby łamiące tę zasadę zostaną wykazane ze stadionu i mogą być ścigane sądowo.
Przeciwnicy przejmują piłkę. Webo. Oddał piłkę. Czy to wykorzysta? Obroni. Piłka wpada do bramki i 1-0 prowadzenie drużyny przyjezdnej.
Tak się zastanawiam, patrząc na powtórkę, o czym myślał bramkarz, popełniając taki koszmarny błąd.
Groteskowa sytuacja, kompletnie się pogubił. Właściwie można powiedzieć, zachował się bezmyślnie.
Obraniak. Robert Lewandowski. Dobra wymiana podań. Do kogo zagrywał? Aut dla rywali. Za moment wznowią wrzutem z autu. Assou-Ekotto. Brawo Kuba. Kapitalnie przeczytał grę. Webo. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Robert Lewandowski. Obraniak. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. A teraz Eto. Błaszczykowski. Dobrze, udane, czyste odebranie piłki. No, udało się wymanewrować obrońców, popatrzmy. O, starli się dość ostro. Piłkę przejmują rywale. Robert Lewandowski. Jeleń. No, przejął, ale nie opanował piłki. Eto. Murawski. Błaszczykowski. Sędzia pokazuje grać dalej.
Przywilej korzyści, dobra decyzja.
Świetnie się spisał. Bramkarz mu dziękuję. Rzut rożny. Roger. Ireneusz Jeleń teraz. Błaszczykowski. Jest szansa na dośrodkowanie. Żadnych problemów nie miał, żeby złapać tę piłkę.
Całkowicie nieudane zagranie.
Ryzykowna, ale udana interwencja. Robert Lewandowski. Jeleń. Roger. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Błaszczykowski. Ładne dośrodkowanie. Przechwycił dośrodkowanie. Za szybko stracili. Piłka w bramce i mamy wyrównanie.
Jak widzimy w powtórce nie dał najmniejszych szans bramkarzowi.
Świetnie przymierzył w samo okienko.
Piszczek. Oddaje strzał. Aj, jaka bramka!
Niezwykle ważna bramka, tak zwana do szatni tuż przed zakończeniem pierwszej połowy.
No będą rywale mieli o czym myśleć podczas tych 15 minut. Pierwsza połowa już za nami.
Szanowni Państwo, informujemy,
Z taką obroną to oni daleko nie zajdą.
Nie mają chyba szans na zwycięstwo.
że wyjście z trybuny zachodniej jest w remoncie i nie będzie dostępne. Po zakończeniu meczu prosimy opuścić stadion, korzystając z innego wyjścia.
Dwóch rezerwowych wkracza do gry. Właśnie rozpoczęła się druga połowa. A teraz przy piłce Eto. Grać dalej, pokazuje arbiter.
Słuszna decyzja, będą mieli okazję.
Długo się nie podnosił. Już myślałem, że konieczna będzie zmiana.
On tak łatwo się nie poddaje.
Obraniak. No, udało się przejąć. Grosicki. Robert Lewandowski. Mamy rzut wolny. Znalazł się tam, gdzie być powinien. Zablokował strzał. Błaszczykowski. Czy to wykorzysta? Udanie przerwana akcja. I będziemy mieli wrzut z autu. Grosicki. Mbia. Eto. Wybiega na pozycję. No, nie dał się dwukrotnie, nie dał się zaskoczyć, a teraz wychwycił piłkę. Wznowienie gry wrzutem z autu pod polem karnym rywala. Ale znakomicie przechwycili teraz piłkę, byłoby bardzo niebezpiecznie. Ależ piękne podanie. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę.
No ładnie to przejął obrońca. Błaszczykowski. No i Eto. Sygnalizował, że jest spalony, ale arbiter jest niewzruszony. Jest gol! I mamy gola strzelonego przez kapitana.
Ale za to w jakim stylu!
No, trzeba pochwalić go za to podanie. Uderzenie? Wszyscy już widzieliśmy piłkę w siatce.
Szczególnie, że dziś popisał się przecież tak pięknym uderzeniem.
Piszczek. Eto teraz. A udało mu się odebrać piłkę. Błaszczykowski. Peszko. Rozpoczną od rzutu wolnego. Peszko. Robert Lewandowski. Przy piłce Eto. Piłka trafia do przeciwników. Komentowanie takich meczów to świetna praca.
No dzisiaj masz okazję sobie pogadać.
Obraniak. Grosicki. Będzie strzelał? Brawo! Gol! No, wygląda na to, że dzięki pierwszej bramce zyskał pewność siebie, co pozwoliło mu strzelić kolejną.
Takie strzały są nie do obrony. Tuż pod poprzeczkę.
No, długo holuje piłkę. Mija obrońcę. Czy to wykorzysta? Aj, blisko słupek! Oddaje piłkę koledze. Dobre podanie. Dobra sytuacja, niebezpiecznie. Pole karne, ale obrońcy udało się przejąć piłkę. Świetnie zblokował. Błaszczykowski. Kapitalne zagranie. Zdążył w ostatniej chwili. A, chyba co. Ciekawe, czy był spalony, czy też nie. Dobrze, do przodu. Wciąż mamy remis i ostatnie minuty będą niesłychanie emocjonujące. Udane, wysokie podanie. Gwizdek sędziego, faul i będzie rzut wolny.
No to uderzenie z dystansu nie sprawiło bramkarzowi problemów. Ciekawie się to rozwija. No strzela! Obronił. Wyrównują w samej końcówce. No radość niesłychana, a do końca niewiele. Brawo Polacy, no zmiana nastroju, nie tylko wśród naszych piłkarzy, nie tylko wśród kibiców na stadionie, ale mam nadzieję, że i u Państwa oglądających to spotkanie w telewizorach.
Tak, wszyscy sobie jednak wzięli do serca, żeby dopingować do końca i dzięki temu mamy wyrównanie, ale teraz może pójść za ciosem i doprowadzić do zwycięstwa. To byłoby dopiero coś niezwykłego.
Nieźle zapowiada się ta akcja i być może przyniesie im prowadzenie w tym meczu. Remis jest historią, ten gol daje im prowadzenie. Ależ radość nasza, ale polskich piłkarzy. Gol biało-czerwonych dający prowadzenie w końcówce spotkania.
Przepiękna bramka. Kto by się spodziewał, że jeszcze się zmobilizują na to, żeby objąć prowadzenie. Brawo, brawo Polacy.
Mamy bramkę, która może zdecydować o losach tego spotkania.
Rzeczywiście, zwłaszcza w regulaminowym czasie gry.
Szansa na gola! Ma trochę wolnego koniec spotkania.
Szanowni Państwo, informujemy, że wyjście z północnej trybuny jest
Długo przyszło nam czekać na rozstrzygnięcie w tym spotkaniu, ale się doczekaliśmy.
Tak, ale to jak w piosence.
warunkiem. W celu opuszczenia stadionu prosimy skorzystać z pozostałych wyjść.
I to już koniec, możemy iść. Właściwie więcej o tym meczu nie powiem.
Życzymy miłej podróży do domu.
Szkoda, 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 że to już koniec. No ale tak to jest. Mecz ma swój czas. My też mamy swój czas na antenie. Właśnie mija. Ale myślę, że długo będziemy wspólnie rozpamiętywali to, co dzisiaj oglądaliśmy. Żegna Państwa Dariusz Szpakowski.